Wiesz, co może zabrzmieć jak paradoks? Że niektóre badania, które mają cię chronić po 70, mogą w rzeczywistości skrócić twoje życie. Brzmi szokująco, prawda? Ale coraz więcej lekarzy i geriatrów zaczyna o tym mówić głośno. Po 70. roku życia ciało reaguje inaczej. To, co kiedyś było rutynowym testem profilaktycznym, może stać się niepotrzebnym ryzykiem, zwłaszcza gdy organizm jest słabszy, a korzyści z diagnozy nie przewyższają stresu i powikłań po samym badaniu. Dlatego dziś porozmawiamy spokojnie o 5 testach, które wielu seniorów wykonuje z przyzwyczajenia, nie wiedząc, że czasem przynoszą więcej szkody niż pożytku. Weźmy na przykład kolonoskopię. U osób po 70 ryzyko powikłań, takich jak krwawienia czy perforacja jelita, rośnie nawet trzykrotnie. Dla wielu starszych pacjentów to już nie jest badanie profilaktyczne, ale procedura wysokiego ryzyka. Jeśli wcześniej nie było żadnych niepokojących objawów, lekarze coraz częściej odradzają jej rutynowe powtarzanie. Lepiej skoncentrować się na obserwowaniu własnych symptomów i utrzymaniu zdrowej diety, niż poddawać się inwazyjnemu testowi tylko dlatego, że tak się zawsze robiło. Podobnie wygląda sprawa z corocznymi tomografiami komputerowymi i prześwietleniami. Nadmiar promieniowania może uszkadzać DNA komórek, a u starszego organizmu mechanizmy naprawcze działają już słabiej. Jeśli lekarz nie ma wyraźnego powodu, by zlecać kolejne prześwietlenie klatki piersiowej, czasem najlepszym wyborem jest po prostu go nie robić. Profilaktyka nie powinna być automatyczna, powinna być rozsądna. Wiele osób nie wie też, że nawet proste badania krwi mogą mieć efekt uboczny, jeśli robi się je zbyt często. Zdarza się, że wynik, który minimalnie odbiega od normy, prowadzi do kaskady niepotrzebnych wizyt, stresu i leków, które wcale nie są potrzebne. Z wiekiem naturalne jest, że wartości się zmieniają i nie zawsze oznacza to chorobę. Najważniejsze to zrozumieć, że po 70 celem nie jest już wykrywać wszystko, ale żyć spokojnie i dobrze. Mądrzejsze podejście do badań oznacza mniej stresu, mniej ryzyka i więcej spokoju ducha. W kolejnej części opowiem Ci, które konkretne testy seniorzy powinni przemyśleć dwa razy, zanim się na nie zdecydują i jakie bezpieczne alternatywy istnieją. W poprzedniej części wspomniałam, że niektóre badania mogą bardziej zaszkodzić niż pomóc.
Teraz przyjrzymy się konkretnym przykładom, o których lekarze coraz częściej mówią wprost. Czasem lepiej ich po prostu nie robić. Na pierwszym miejscu jest tak zwany PSA, czyli badanie poziomu antygenu specyficznego dla prostaty. Wielu mężczyzn po 70 uważa je za obowiązek, ale rzeczywistość jest bardziej złożona. W tym wieku rak prostaty często rozwija się bardzo powoli i nie stanowi realnego zagrożenia dla życia. Za to samo badanie może prowadzić do błędnych alarmów, stresu, a nawet do niepotrzebnych biopsji, które niosą ryzyko infekcji i bólu. Właśnie dlatego wielu ekspertów zaleca, by decyzję o wykonaniu PSA podejmować wyłącznie po konsultacji z lekarzem, który zna Twoją historię zdrowia. Drugim przykładem jest mammografia u kobiet powyżej 70. Choć przez dekady uważano ją za złoty standard profilaktyki, nowe badania pokazują, że korzyści w tym wieku są często minimalne. Z kolei promieniowanie i stres związany z fałszywymi wynikami mogą przynieść więcej lęku niż spokoju. U wielu starszych kobiet niewielkie guzki rosną tak wolno, że nigdy nie staną się problemem, a mimo to diagnoza może prowadzić do bolesnych i niepotrzebnych zabiegów. Kolejnym testem, który warto przemyśleć, jest kontrolna kolonoskopia po 75 roku życia, szczególnie jeśli wcześniejsze wyniki były prawidłowe. Po tym wieku ryzyko perforacji jelita i powikłań po znieczuleniu jest znacznie wyższe. Dlatego lekarze coraz częściej mówią, jeśli nie ma objawów, nie badaj na siłę. Wszystkie te przykłady prowadzą do jednej prostej zasady. Po 70 najważniejszy jest rozsądek i rozmowa z lekarzem, który rozumie, że profilaktyka nie jest już wyścigiem za każdym możliwym testem, ale troską o jakość życia. W następnej części omówię dwa badania, które często wydają się niewinne, ale w rzeczywistości mogą znacząco osłabić serce i nerki. Zanim powiem o kolejnych badaniach, które mogą przynieść więcej szkody niż pożytku, warto przypomnieć jedno. Organizm po 70 to nie młody mechanizm, który reaguje szybko i bez ryzyka. Każda interwencja, nawet diagnostyczna, to dla niego wysiłek. Dlatego lekarze coraz częściej podkreślają: najpierw pomyśl, potem badaj. Jednym z takich przykładów są testy obciążeniowe serca, zwłaszcza te wykonywane bez wyraźnych objawów choroby. Wykonywane rutynowo mogą prowadzić do błędnych rozpoznań, a w efekcie do niepotrzebnych angiografii lub zabiegów.
U osób starszych samo badanie wysiłkowe może wywołać arytmię, spadek ciśnienia czy omdlenie. A przecież celem jest dłuższe, spokojniejsze życie, a nie nowe problemy. Drugim przykładem są badania nerek z użyciem kontrastu, na przykład tomografia lub rezonans. Substancje kontrastowe, które pomagają uwidocznić narządy, są bezpieczne dla młodych pacjentów, ale u seniorów mogą prowadzić do uszkodzenia nerek, zwłaszcza jeśli organizm jest odwodniony lub już wcześniej obciążony lekami. Po 70 nawet zwykłe odwodnienie może spowodować spadek filtracji i niewydolność nerek, coś, czego można było łatwo uniknąć. Czwarty przykład to biopsje i drobne zabiegi diagnostyczne robione na wszelki wypadek. W tym wieku rany goją się wolniej, a infekcje rozwijają się szybciej. Każda igła, każde cięcie to mikrouraz, który może niepotrzebnie obciążyć ciało. Wreszcie badania hormonalne bez wyraźnej przyczyny. Wielu mężczyzn wykonuje testy testosteronu tylko dlatego, że tak robią koledzy. Ale obniżony poziom hormonów nie zawsze wymaga leczenia. Zbyt szybka suplementacja może rozregulować organizm i zwiększyć ryzyko zakrzepów, a nawet udaru. Najważniejszy wniosek? Badanie to nie zawsze troska. Czasem to stres, ryzyko i niepotrzebne ingerowanie w naturę. W kolejnym fragmencie opowiem, jak rozpoznać moment, w którym badania rzeczywiście są potrzebne i jak unikać tych, które odbierają siły zamiast je chronić. Największy problem dzisiejszej medycyny u seniorów polega na tym, że zamiast pytać, czy to potrzebne, zbyt często zadaje się pytanie, czego jeszcze nie zbadaliśmy. A przecież nie wszystko trzeba sprawdzać. Weźmy na przykład coroczne badanie poziomu witamin i minerałów. Wiele osób po 70 regularnie bada witaminę D, magnez, wapń, a nawet mikroelementy, których niedobory są rzadkie. Co się dzieje potem? Lekarz widzi niewielkie odchylenie, zapisuje suplementy, które kolidują z innymi lekami, a organizm zostaje dodatkowo obciążony. Właśnie tak powstaje błędne koło profilaktyki, która przestaje chronić, a zaczyna szkodzić. Kolejna pułapka to nadmierne badania obrazowe, zwłaszcza rezonanse i tomografię całego ciała wykonywane dla świętego spokoju. Starszy organizm reaguje na kontrast inaczej, a wiele przypadkowych znalezisk, tak zwanej Incydentalomów to niegroźne zmiany, które tylko wywołują lęk. Zamiast żyć spokojnie, człowiek zaczyna się martwić o każdy milimetr cienia widoczny na ekranie. To samo dotyczy częstych badań krwi z pełnymi panelami hormonalnymi i enzymatycznymi. Lekarze przyznają, że zbyt szczegółowa diagnostyka może prowadzić do nadrozpoznawalności, czyli do sytuacji, w której wykrywamy rzeczy, które nigdy nie zaszkodziłyby pacjentowi. A im więcej badań, tym więcej stresu, leków i wizyt. Dlatego coraz częściej mówi się o tak zwanej medycynie spokoju. Chodzi o to, by badać tylko wtedy, gdy istnieje ku temu jasny powód, gdy objawy są realne, a nie podszyte strachem. Życie po 70 nie powinno być walką z własnymi wynikami, ale troską o codzienny komfort. W następnej części powiem Ci, jakie 3 sygnały z ciała warto potraktować poważnie. To one naprawdę wymagają diagnostyki zamiast przypadkowych testów. Dzięki temu zrozumiesz, kiedy badanie ratuje zdrowie, a kiedy jest tylko źródłem niepokoju. Ciało po 70 wysyła bardzo konkretne sygnały, kiedy naprawdę potrzebuje diagnozy. Problem w tym, że wielu ludzi starszych ignoruje je, a w zamian poddaje się badaniom, które nie mają żadnego związku z ich dolegliwościami. Najlepszym lekarzem jest uważność na siebie. Jeśli czujesz nagły, niewyjaśniony spadek masy ciała, przewlekłe zmęczenie lub trudności z połykaniem, wtedy badania są wskazane. To są tak zwane czerwone flagi, objawy, których nie można zlekceważyć. Ale jeśli wszystko działa, apetyt jest w normie, sen spokojny, a energia dopisuje, to nie trzeba szukać choroby na siłę. Warto pamiętać, że w tym wieku kluczowe znaczenie mają proste rzeczy: nawodnienie, sen, ruch i kontakt z ludźmi. Zamiast szukać nowych testów, lepiej zapytać lekarza o leki, które przyjmujesz. Czasem to one powodują dolegliwości, nie choroba. U seniorów często występuje tak zwana polipragmazja, czyli przyjmowanie zbyt wielu preparatów naraz. To może prowadzić do zawrotów głowy, problemów z nerkami, a nawet depresji. Inny ważny sygnał to zmiana rytmu oddawania moczu lub stolca. Jeśli pojawia się krew, ból, silne parcie, to powód do badań. Ale jeśli wszystko jest stabilne, powtarzanie testów jelitowych czy moczowych dla kontroli często nie ma sensu.
Wiele osób popełnia ten błąd, myśląc, że im lekarze coraz częściej powtarzają, po 70 najważniejsze są rozmowy, nie wyniki. Opisz lekarzowi, co czujesz, zamiast przynosić stertę kartek z laboratorium. Dobra konsultacja często mówi więcej niż 5 testów. W następnej części porozmawiamy o tym, jakie badania naprawdę warto zachować w harmonogramie, bo mogą uratować życie, pod warunkiem, że są wykonywane z rozwagą i we właściwym momencie. Nie chodzi o to, żeby całkowicie zrezygnować z badań. Chodzi o to, by wybierać je mądrze. Po 70 najważniejsze są te testy, które naprawdę mogą zapobiec poważnym chorobom, zanim dadzą objawy. Przykładem jest kontrola ciśnienia tętniczego i poziomu cukru we krwi. To proste, tanie i bezpieczne pomiary, które pozwalają wcześnie wychwycić nadciśnienie lub cukrzycę. Dwie najczęstsze przyczyny udarów i zawałów. Regularne monitorowanie tych parametrów, najlepiej raz w miesiącu, może uratować życie. Nie wymaga to specjalistycznych laboratoriów, wystarczy domowy ciśnieniomierz i zwykłe badanie glukozy na czczo. Podobnie ważne jest badanie poziomu cholesterolu, ale nie co 3 miesiące, jak często się zdarza, tylko raz w roku, chyba że lekarz zaleci inaczej. Zbyt częste testy prowadzą do niepotrzebnego zwiększania dawek leków, a nadmiar statyn może obciążać wątrobę i mięśnie. W tym wieku równowaga jest cenniejsza niż perfekcja w wynikach. Warto też kontrolować funkcję nerek prostym badaniem moczu i poziomu kreatyniny. To nieinwazyjne i bezpieczne testy, które pokazują, jak organizm radzi sobie z usuwaniem toksyn. W odróżnieniu od tomografii czy biopsji nie niosą żadnego ryzyka, a dają cenne informacje. Kolejnym ważnym elementem jest profil tarczycowy. Zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn po 70 spowolniona tarczyca może powodować zmęczenie, przyrost masy ciała i senność. Ale tu też obowiązuje zasada umiaru. Jedno badanie raz w roku wystarczy. Zbyt częste kontrole mogą prowadzić do nadmiernej suplementacji hormonów, co z kolei obciąża serce. Podsumowując, najlepsze badania to te, które są proste, bezpieczne i naprawdę coś zmieniają. W kolejnej części opowiem Ci, jak rozmawiać z lekarzem, by uniknąć niepotrzebnych procedur i mieć pewność, że każde badanie, które wykonujesz, ma sens i chroni, zamiast szkodzić. Rozmowa z lekarzem po 70 powinna wyglądać zupełnie inaczej niż w młodości. Nie chodzi o to, by przyjść z listą badań i prosić o ich odhaczenie.
Chodzi o partnerstwo i wspólne podejmowanie decyzji. Dobrze jest powiedzieć wprost: nie chcę robić wszystkiego, chcę robić to, co ma sens. Dobry lekarz to zrozumie. W tym wieku diagnostyka powinna być bardziej subtelna, mniej o liczbach, więcej o samopoczuciu. Jeśli czujesz się dobrze, masz energię i nie ma niepokojących objawów, to często najlepsza decyzja to po prostu poczekać i obserwować. Wielu lekarzy pierwszego kontaktu przyznaje, że starsi pacjenci są dziś przeciążeni zaleceniami specjalistów. Jeden mówi: zrób EKG, drugi zrób rezonans, trzeci zrób testy hormonalne. Tymczasem nikt nie patrzy na człowieka jako całość, a przecież to właśnie teraz ciało potrzebuje mniej ingerencji, a więcej harmonii. Jeśli chcesz uniknąć nadmiaru badań, poproś swojego lekarza o tak zwany plan profilaktyki osobistej. To prosty dokument, w którym zapisuje się, co naprawdę trzeba kontrolować, a co można pominąć. Dzięki temu nie będziesz biegać od laboratorium do laboratorium, tylko skupisz się na tym, co ma wartość. Warto też nauczyć się pytać, co się stanie, jeśli tego badania nie zrobię. Jeśli lekarz potrafi wyjaśnić, że ryzyko pominięcia jest większe niż ryzyko wykonania, wtedy decyzja jest prosta. Ale jeśli odpowiedź brzmi robimy, bo tak się robi, to znak, że można poszukać drugiej opinii. Zrozumienie, że nie każde badanie ratuje życie, to ogromny krok do spokoju i zdrowia psychicznego. W następnym fragmencie opowiem, dlaczego emocje i stres związany z badaniami potrafią wpływać na ciało silniej niż same wyniki i jak nauczyć się ufać swojemu organizmowi. Stres przed badaniami to coś, o czym rzadko się mówi, a ma on ogromny wpływ na zdrowie seniorów. Samo oczekiwanie na wyniki potrafi podnieść ciśnienie, zaburzyć sen i wywołać uczucie niepokoju, które trwa całymi tygodniami. Wielu lekarzy nazywa to syndromem białego fartucha. Organizm reaguje napięciem, jakby badanie było zagrożeniem. Po 70 taki stres może powodować rzeczywiste objawy: bóle w klatce piersiowej, zawroty głowy, a nawet skoki cukru. Czasami więc lepiej poczekać na wizytę w spokoju, niż codziennie odświeżać wyniki w internecie. Badania pokazują, że osoby starsze, które często poddają się testom diagnostycznym, mają wyższy poziom kortyzolu, hormonu stresu.
Ten z kolei przyspiesza procesy starzenia i osłabia układ odpornościowy. To dlatego nadmierna kontrola zdrowia paradoksalnie może je pogarszać. Zamiast żyć w ciągłym napięciu, warto nauczyć się praktyk, które uspokajają ciało. Spacer, modlitwa, rozmowa z bliską osobą lub chwila ciszy przy herbacie potrafią zdziałać więcej niż kolejny wynik z laboratorium. Jeśli czujesz, że niepokój przed badaniami staje się zbyt silny, powiedz o tym lekarzowi. Dobry specjalista nie tylko interpretuje wyniki, ale też dba o twoje emocje. Może pomóc ustalić realny plan badań, taki, który daje poczucie bezpieczeństwa, a nie strachu. Zdrowie psychiczne po 70 to połowa sukcesu. Wewnętrzny spokój obniża ciśnienie, stabilizuje tętno i poprawia odporność. Kiedy organizm jest zrelaksowany, lepiej reaguje na leczenie, a każdy wynik ma mniejsze znaczenie. Bycie własnym adwokatem zdrowia po 70 to jedna z najważniejszych umiejętności, jakie można zdobyć. Oznacza to, że zanim poddasz się kolejnemu badaniu, zadasz sobie trzy proste pytania. Po co, kiedy i co dalej? Jeśli nie potrafisz znaleźć jasnej odpowiedzi na choć jedno z nich, warto się zatrzymać. Na przykład, gdy lekarz mówi: zróbmy kontrolny rezonans, zapytaj, czy wynik zmieni sposób leczenia? Jeśli nie, to być może nie jest potrzebny. Mądra profilaktyka to nie ślepe zaufanie procedurom, ale umiejętność podejmowania decyzji w zgodzie z własnym ciałem i intuicją. Kolejnym krokiem jest znajomość własnych praw. Masz prawo odmówić badania, jeśli uważasz, że nie przyniesie ci korzyści. Masz też prawo zapytać o ryzyko i alternatywy. Coraz więcej pacjentów w starszym wieku decyduje się na tak zwaną opiekę opartą na wartościach, czyli leczenie i diagnostykę dostosowaną nie do wieku w metryce, ale do jakości życia, jaką chcą zachować. To podejście przynosi spokój. Zamiast martwić się o każdy wynik, skupiasz się na tym, co daje ci radość: kontakty z rodziną, ruch, pasję. Dobrzy lekarze to rozumieją i coraz częściej sami odradzają niepotrzebne testy, tłumacząc, że brak działania też może być strategią medyczną. Czasem trzeba mieć odwagę, by powiedzieć nie. To nie bunt przeciw nauce, ale troska o siebie.
Właśnie ta dojrzała autonomia sprawia, że czujesz się pewniej i zdrowiej. W ostatniej części opowiem, jak znaleźć złoty środek między kontrolą a zaufaniem. Jak dbać o ciało mądrze, badać się bez lęku i żyć spokojnie, bo prawdziwe zdrowie po 70 zaczyna się nie w laboratorium, ale w sercu. Złoty środek między nadmierną kontrolą a zaufaniem do własnego ciała jest prostszy, niż się wydaje. Po 70 zdrowie to nie liczby, nie tabele, nie laboratoria, to codzienny rytm, w którym ciało i umysł współpracują w spokoju. Regularne spacery, sen, nawodnienie, kontakt z ludźmi i unikanie stresu działają jak naturalne leki. Lekarze coraz częściej powtarzają, że równowaga emocjonalna ma większy wpływ na długość życia niż większość drogich badań, bo ciało, które czuje się bezpieczne, leczy się samo. Nie oznacza to rezygnacji z medycyny, lecz wybór świadomej medycyny, takiej, w której pacjent nie jest biernym odbiorcą, ale partnerem. Jeśli lekarz proponuje badanie, zapytaj, czy to poprawi moją jakość życia? Jeżeli odpowiedź brzmi niekoniecznie, może lepiej po prostu zaufać naturze. Medycyna powinna wspierać, nie przerażać. Największym luksusem wieku dojrzałego jest spokój. Spokój, który daje świadomość, że nie trzeba już gonić za każdym wynikiem, że można pozwolić sercu bić w rytmie dnia, a nie laboratorium. Czasem najzdrowszą decyzją jest nic nie robić. Usiąść przy oknie, wypić herbatę, uśmiechnąć się do wspomnień i zaufać, że ciało wie, co robi. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann abonniere gerne den Kanal und sag mir in den Kommentaren, was du ab heute anders machst.